Cześć, witam Was serdecznie w moim kolejnym filmiku, którego na dobrą sprawę nie planowałam na dziś. Ten filmik miał pójść w sobotę, idzie jednak dzisiaj, bo filmik, który miał iść dzisiaj, pójdzie w sobotę. Nastąpiła taka nieoczekiwana zmiana miejsc, o czym zaraz powiem. W każdym razie w dzisiejszym filmiku podsumuję trochę mój czytelniczy lipiec i powiem o takich czytelniczych zapowiedziach na sierpień, także zaczynamy. Jeżeli chodzi o lipiec, nie przeczytałam jakoś dużo tych książek, bo przeczytałam ten stosik plus jeszcze dwie książki, których nie mam w formie książek, o czym też powiem, także ile ich tutaj mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. W sumie 9 książek przeczytałam w tym miesiącu i tutaj mam je tak położone, ułożone w kolejności kompletnie przypadkowej. Książkami, o których mówiłam, jest Kolacja Hermana Kocha. Jest to książka, którą pożyczyłam od Agnieszki z kanału Czytam Sobie, którą muszę jej w końcu zwrócić i tak jak pisaliście, rzeczywiście fabuła Kolacji jest zbliżona do rzezi Romana Polańskiego, a właściwie bardziej do Boga Mordu, na bazie którego powstała rzeź Romana Polańskiego, także bardzo Wam polecam przy okazji lekturę Boga Mordu, bo też to jest bardzo fajna książka, bardzo fajna sztuka, także Kolacja mi się bardzo podobała. Książką, która niespecjalnie mnie ujęła, jest nowa powieść Olgi Rudnickiej, Fartowny pech, dziany na dziany, no niespecjalnie mi się to spodobało, takie to naciągane strasznie było. I właśnie przypomniałam sobie, że pod tym filmikiem pojawiły się Wasze komentarze, dlaczego chcielibyście dostać tę książkę, o czym kompletnie zapomniałam, więc będę musiała sobie to prześledzić i no wybrać dzisiaj jedną osobę, do której powędruje Fartowny pech, bo jest to książka, której no nie chcę mieć na swojej półce, ale może komuś z Was się właśnie spodoba. Książkami, które jeszcze czytałam, które są już za mną, za nami, to Dystrykt 121 Marii Wicik. Jest to książka o wampirach dla nastolatków, książka pisana przez nastolatkę dla nastolatków, bardziej nastolatek, które zafascynowane są różnymi wampirzymi historiami. Podobała mi się, nie powiem, i naprawdę chętnie przekazałabym ją Wam dalej, gdyby nie to, że mam tutaj piękną dedykację od autorki. To możliwość spełnienia marzeń sprawia, że życie jest tak fascynujące. Dla Anity Maria Wicik. Także widzicie, nie wiem, czy to w ogóle widać, ale książek z dedykacją no nie pozbywam się, także Dystrykt 121 pozostanie na mojej półce, no i czekam na kolejne tomy. Mam nadzieję, że Maria Wicik się spręży, albo raczej wydawnictwo się spręży i szybciej je wyda, no i że tak trochę bardziej je dopracuje pod kątem literówek i takich tam. Jeszcze jedną książką, którą czytałam w tym miesiącu, kurczę, od czego by to zacząć? Może wiem, powiem od książki, o której miałam dzisiaj mówić, ale o której koniec końców powiem w sobotę, bo jest to taka niezwykła książka, nazywa się Love w Krakowie. Książkę tą napisała moja Wicka i to już jakiś czas temu ją napisała, jeszcze za czasów mojej działalności w Babskim TV podesłała mi fragment tego, bo myślała, że ją zjadę, że stwierdzę, że to gniot i że ukrócę jej pisarskie zapędy, o czym kurde miałam mówić właśnie dzisiaj, ale powiem w sobotę.
W każdym razie spodobało mi się, Asia dokończyła tę książkę, no i chcę ją wydać, tylko nie chcę jej wydać sama, znaczy przez wydawnictwo, chcę ją wydać sama za pomocą portalu Polak Potrafi, tam będziemy zbierać pieniądze na tę książkę. Książkę, która jest naprawdę świetna, rewelacyjna, bardzo mi się spodobała, na maksa groteskowa i o niej tak szerzej, dłużej właśnie powiem w sobotę. Także to jest jedna z tych książek, których tutaj nie mam, bo mam ją w formie takiej, wiecie, na laptopa, jak ja nienawidzę czytać książek przez laptopa i tablet, ale jakoś dałam radę. Jeszcze jedną książką, którą czytałam właśnie w takiej formie, jest najnowsza powieść Katarzyny Zyskowskiej-Ignaciak, Wieczna Wiosna. Jest to powieść, która wychodzi we wrześniu chyba, z tego co pamiętam, o ile się nie mylę. I jest to powieść taka dosyć trudna o kobiecie chorej na raka, która postanowi dokonać pewnych zmian w swoim życiu. Może nie jestem wielką wielbicielką powieści obyczajowych, ale w swoim gatunku uważam, że to dobra książka, także o niej będę na pewno mówiła już tak szerzej we wrześniu, kiedy ta książka się ukaże. Także wracając do książek, które przeczytałam i o których już mówiłam na vlogu, to na pewno jeszcze jest nią Krew Illapa Roberta Kilena. Jest to książka w stylu Indiany Jonesa. Polecam Wam ją naprawdę bardzo, ale to bardzo gorąco. Co prawda nie mamy tutaj Indiany, mamy tu za to wiele innych poszukiwaczy skarbów, złych Niemców, Sabinę Blondę Mahler, aha, i chyba on był policjantem Piotra Deuszkiewicza. Mówię, te nazwiska są obłędne w tej książce. Tak jak mówiłam, więcej książek autorstwa Roberta Kilena poproszę, będę je wszystkie czytać, będę o wszystkich paplać, bo naprawdę są bardzo, ale to bardzo fajne, świetne przygodówki na lato. Tutaj co jeszcze mamy? Dziewczyny z Powstania, prawdziwe historie. W tym roku z okazji 70. rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego powstało wiele książek na ten temat. Nie będę czytać ich wszystkich. Po Dziewczyny z Powstania sięgnęłam za namową mojego widza Darka, którego gorąco pozdrawiam. Darka, który prowadzi bloga Kącik Tezukiego. Polecam Wam zaglądać na ten blog. Darek zna się naprawdę na rzeczy, poleca bardzo fajne książki. Także za jego namową przeczytałam Dziewczyny z Powstania i nie żałuję, bo to naprawdę cudowna książka, którą koniecznie musicie znać, którą koniecznie musicie przeczytać. Idąc dalej, co my tutaj mamy? Kurde, Agnieszko, przepraszam Cię strasznie, Zygmunt Miłoszewski Bezcenny. Ja Ci to muszę odesłać, bo muszę, nie dość, że ta książka straszy mi tutaj Was, gdy tak za mnie wygląda, gdy gadam o innych książkach, to jeszcze, no wiecie, ona jest bezdennie głupia i w ogóle, Agnieszko, wybacz, ale muszę raz i jeszcze raz i jeszcze tym razem, wiesz, to ta książka nie rzucę nią o ziemię, powiedzmy, że wyląduje na stoliku tak delikatnie, ale po prostu, a Miłoszewski znowu zaliczył, dobra, nie glebę stolik, ale mnie to znowu niezmiernie cieszy, także tak, Agnieszko, wyślę Tobie tę książkę czym prędzej, bo mnie po prostu chyba zabijesz za to rzucanie Miłoszewskim. I jeszcze jedną książką, którą w tym miesiącu czytałam, ale jeszcze nie zdążyłam o niej powiedzieć, jest Nie rozumiemy się bez słów Jacka Sobczyńskiego. Naprawdę świetna powieść o przyjaźni, o miłości, powieść, w której narrator tej książki wraca do swojego dzieciństwa, Które no, dorastał w latach 90. i to, co jest tutaj opisywane na kartach tej książki, bardzo przypomniało mi też moje dzieciństwo. Co prawda, no nie wszystkie akcje, nie byłam bohaterką tych na przykład wszystkich akcji opisywanych tutaj na kartach tej książki, ponieważ byłam dziewczynką, a nie chłopcem, a wiadomo, że chłopcy psocili bardziej, ale kurczę, no podobało mi się. Podobało mi się to bardzo, tyle miłych wspomnień, w ogóle piękna książka. Jacek Sobczyński, uwaga, to mój nowy Mróz. Naprawdę, będę teraz o nim ciągle mówić, będę zamieszczać na Facebooku fragmenty tej książki. Już nawet dzisiaj zamieściłam pewien fragment, który mnie po prostu ujął. Teraz przeczytam Wam jeszcze jeden, bo ta książka to taka kopalnia złotych myśli, kopalnia naprawdę świetnych tekstów. Codziennie rano mogłabym zaczynać dzień właśnie od Sobczyńskiego, także może przeczytam Wam fragment, który tak bardzo mi się spodobał. Jak po prostu, jak to możliwe, że Bóg stworzył kobietę na podobieństwo mężczyzny, albo mężczyznę na podobieństwo kobiety? Sam już nie wiem. Po czym jednym wcisnął do ręki kasetę Rage Against the Machine, drugim Kasi Kowalskiej i nieśmiało zasugerował, żeby obie strony weszły z sobą w bliższą interakcję. Także no, <laughs> bohater tej książki tutaj miał chyba już 11 lat, już nie pamiętam, bo on tak dorasta, no niespecjalnie przepadał za Kasią Kowalską, Varius Manx, Edytą Bartosiewicz, były to wokalistki, które uwielbiała jego siostra, zabrała mu zresztą taki magnetofon jamnika, wyła do tych piosenek, uważając, że potrafi śpiewać, a za bardzo nie potrafiła, więc nie dziwię się, czemu ten bohater tak bardzo nie lubił Kasi Kowalskiej. Ja Kasię Kowalską bardzo lubiłam, Rage Against the Machine też bardzo lubiłam, także miałam takie zawsze zróżnicowane gusta. W każdym razie to mamy bardzo dużo fajnych tekstów. Już nie mogę doczekać się nagrywania tej recenzji. Będę o tej książce mówić w poniedziałek i na pewno o tej książce będę gdzieś tam wspominać przez najbliższe 2 tygodnie. Także Jacek Sobczyński to mój nowy mróz. Mróz na najbliższe 2 tygodnie, bo no nie ma się co oszukiwać. Teraz właśnie przejdziemy do planów czytelniczych na sierpień, że gdy pojawią się turkusowe szale, a pojawią się 14 sierpnia, no to znowu będę mówiła o Mrozie i w ogóle tak sobie podliczyłam, że chyba z 20 razy w tym miesiącu mówiłam o Mrozie, czy tam Parabellum, czy na vlogu, czy na Facebooku, to się przeradza w jakiś, nie wiem, totalny fanatyzm. Przepraszam Was za to, ale kurczę, Mróz jest tak utalentowanym skurczybykiem, że on powinien prowadzić jakieś kursy kreatywnego pisania. Naprawdę chodziłabym na te kursy i ja bym chciała się uczyć gdzieś tam, nie, pisać, kurczę, dobra. Nie będę mówić o Mrozie. Teraz Sobczyński. Sobczyński jest numerem 1. Do Mroza wrócę 14 sierpnia. Recenzja tej książki na pewno pojawi się 16 sierpnia, bo gdy 14 ją dorwę, przeczytam, to myślę, że na 16, jak nie 15 nagram filmik. Także z Mrozem na razie kończę. Odwyk, elektrowstrząsy. Poproszę o elektrowstrząsy, tak? No wiecie, do 14 sierpnia cicho, cicho, sza, nie wiem, cisza jakakolwiek. Teraz mamy Sobczyńskiego, Sobczyńskiego, którego kocham, którego uwielbiam i o którym będę paplać naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dużo właśnie przez te najbliższe 2 tygodnie. Kocham tę książkę i to jest książka, z którą nigdy w życiu się nie rozstanę. Jest to książka, do której będę wracać, także już teraz polecam Wam ją naprawdę bardzo, ale to bardzo gorąco. Nawet nie musicie czekać na to moje poniedziałkowe paplanie, bo pewnie będę się powtarzać, bo zakochałam się w tej książce na zabój, na amen, po prostu coś fantastycznego. Ale dobra, przechodzimy do planów na sierpień. O pewnym autorze i pewnej książce. Wiecie, no dobra, powiem tylko jeszcze jedną rzecz. Czytajcie też Wieżę Milczenia Mroza, bo ja przez Parabellum kompletnie jakoś tak zaniedbałam tę książkę, bo to też dobra książka, też o niej mówiłam i też ją warto przeczytać. Także dobra, już koniec. Raz jeszcze Jacek Sobczyński, błagam, wejdź mi do głowy. Jacek Sobczyński, Jacek Sobczyński, Jacek Sobczyński. Przez 2 tygodnie teraz Jacek Sobczyński i nie liczy się dla mnie nikt inny. Także idziemy dalej. Książkami, które chcę przeczytać jakoś tak w sierpniu. No nie mam ich tutaj jakoś tak zbyt dużo, ponieważ w sierpniu i rodzice przyjeżdżają do Wrocławia i też ja wyjeżdżam na urlop i nie wiem, jak to w ogóle wszystko uda mi się zorganizować z tymi filmikami. W każdym razie chcę przeczytać Więźnia Labiryntu, ponieważ mam tę książkę od chyba 2 lat. Odkryłam ją ostatnio, gdy byłam w kinie i był chyba zwiastun Więźnia Labiryntu i tak przyszłam do domu, przeglądam swoje półki i o cholera, to jest chyba film w oparciu o to zrobiony, jest jakiś film i może to przeczytam, bo na film pewnie będę chciała się wybrać do kina, więc warto pewnie na pewno zapoznać się najpierw z książką, także Więźnia Labiryntu zamierzam przeczytać. Dostałam od Agnieszki dzisiaj Ziarno Prawdy Zygmunta Miłoszewskiego. Ja naprawdę chcę się zrehabilitować, bo to, że Bezcenny nie przypadł mi do gustu, nie oznacza, że skreśliłam Miłoszewskiego. Na pewno go nie skreśliłam. Chętnie zapoznam się z jego twórczością, chętnie przeczytam Ziarno Prawdy i mam nadzieję, że to będzie naprawdę bardzo fajna, bardzo pozytywna recenzja, bo naprawdę ja nie jestem uprzedzona do tego autora, no tak jakoś wyszło. No i tutaj też pisaliście mi o Marcinie Wrońskim i uwaga, Morderstwo pod cenzurą. Ja mam jakąś jego książkę, nawet nie wiedziałam, skąd ja tę książkę mam, z polityki jakiejś, nie wiem, Lato z kryminałem. Nie wiem, co ona robi u mnie na półce, ale skoro coś robi i jest to Wroński, o którym mi piszecie, no to chyba muszę to nadrobić, także tę książkę mam nadzieję, że też uda mi się przeczytać. Galop 44 to kolejna pozycja, którą planuję na sierpień. Znowu mamy Powstanie Warszawskie. Łabędź i Złodzieje. Elizabeth Kostowa. Ja czytałam kiedyś historyka Elizabeth Kostowy i bardzo mi się podobał. Co prawda teraz nie zdradzę Wam za dużo szczegółów, bo to było już naprawdę, nie wiem, kiedy tę książkę napisała, z 4 lata temu, 3 lata temu. Jakoś wtedy to czytałam, podobało mi się, pamiętam, że to był Dracula w tej książce, może końcówka, pamiętam, że końcówka za bardzo mi się nie podobała, ale sama książka do prawie samego końca była naprawdę świetna, także myślę, że ją sobie odświeżę i gdy ją odświeżę sobie, to powiem i o tamtej książce i na pewno powiem o tej, o Łabędziu i Złodziejach, bo nie mogę się doczekać, w ogóle książka pięknie wydana ze złotym grzbietem, kupiona na Arosie.
Także dobra, mam tutaj jeszcze dwie książki, o których będę chciała powiedzieć. O tej powiem no najszybciej, poza oczywiście Jackiem Sobczyńskim, nie rozumiemy się bez słów, bo to już w poniedziałek. W środę planuję Serce w płomieniach, Kroniki Krwi, czyli to już czwarta, tak? Czwarta część Kronik Krwi. Magia Indygo niespecjalnie mi podeszła. Serce w płomieniach zaczęłam wczoraj czytać, ale jakoś tak nie mogę się wkręcić. Nie wiem, czy to wina pogody, czy tego, że jestem stara, nie mam pojęcia. W każdym razie mam nadzieję, że się wkręcę i będę też robiła konkurs z tą książką i mam nadzieję, że to będzie fajna recenzja. W ogóle uwielbiam Richelle Mead, więc nawet jeżeli coś mi się tam nie spodoba, to pewnie przymknę na to oko, ponieważ ja jej wybaczam po prostu wszystko za Dymitra. Za to, że stworzyła Dymitra, wybaczam jej po prostu wszystko. Zresztą Adrian Iwaszkow też jest niczego sobie, z tego co pisałyście. Mamy tutaj rozdziały pisane z perspektywy Adriana, więc już nie mogę się tego doczekać. Jeszcze jedną książką, którą planuję na sierpień, to jest, tadam, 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 Gra o Tron. Ja ją czytałam, ja czytałam tę książkę, ale czytałam ją, nie pamiętam już kiedy, a chciałabym no, wejść w tę sagę Pieśni Lodu i Ognia Martina, przeczytać wszystko po kolei i o każdej książce po kolei paplać, ale żeby paplać, to muszę pamiętać, co się tutaj działo. Mniej więcej pamiętam, ale wiecie, to nie to samo mówić o książce, którą czytałam nie pamiętam kiedy, a mówić o książce tak świeżo po lekturze. Także mam postanowienie, takie bardzo mocne postanowienie, przynajmniej jeden Martin w miesiącu. Mam nadzieję, że mi to wyjdzie. Także tak właśnie przedstawiają się moje plany czytelnicze. Tych książek jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tych książek jest 8. Nie będę mówić, co jest książką najbardziej przeze mnie wyczekiwaną, bo mam szlaban na najbliższe 2 tygodnie. Także to by było na tyle. Bardzo dziękuję za obejrzenie mojego dzisiejszego filmiku. Aha, jeżeli chcielibyście, żebym o którejś z tych książek powiedziała tak w miarę w pierwszej kolejności, no poza Sercem w płomieniach, bo to już sobie zaplanowałam na środę, no to piszcie, bo jeszcze nie czytałam tych książek, więc nie wiem co i jak i co mi jak tutaj wyjdzie i czy przypadkiem jakieś inne książki nie pokrzyżują mi planów, bo może coś nowego wpadnie mi w ręce, bo tak u mnie czytanie książek to wiecie, jeden wielki chaos, czasami coś chwycę tak przypadkiem i wtedy porzucam wszystko i to czytam. Także zobaczymy, jak to wyjdzie, w każdym razie już się nie rozwodzę. Bardzo dziękuję za obejrzenie mojego dzisiejszego filmiku i do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się, pa!